Przyjechaliśmy właśnie do urzędu migracyjnego przedłużyć naszą wizę, znaczy no tą pieczątkę w paszporcie, bo kończy nam się za kilka dni. No ale okazało się, że w internecie ciężko znaleźć aktualne informacje, bo było dużo zamieszań, dużo przeniesień tego biura imigracyjnego. No i okazało się, że mieliśmy nieaktualne informacje, pojechaliśmy w złe miejsce. Przejechaliśmy pół miasta, prawie całe metro przejechaliśmy, a okazało się, że biuro migracyjne jest no mniej więcej tyle, co dzisiaj przejechaliśmy, to połowa tej drogi w drugą stronę miasta, czyli po drugiej stronie miasta, no i w sumie nie tak daleko od nas, więc no dzisiaj już nie zdążymy, dzisiaj jest piątek, więc dopiero będziemy mogli pojechać tam w poniedziałek, a to jest ostatni dzień. No trudno. Ale za to przyjechaliśmy tutaj w fajne miejsce, fajna dzielnica jest. Tu już kiedyś byliśmy, ponieważ jak byliśmy tutaj rok temu w lutym czy w marcu, to tutaj szukaliśmy między innymi na tej ulicy mieszkania. I ta okolica jest naprawdę bardzo fajna, bo jest taka tajska, dużo się dzieje, dużo ruchu. Fajne uliczki, dużo jedzenia, dużo straganu, dużo knajpek. O, właśnie w tej bocznej uliczce tam się szło kilkaset metrów i tam właśnie było jedno mieszkanie, które wtedy rozważaliśmy do wynajęcia. Dużo owoców. Co jest? O, wata. I są naleśniki. Chcesz za 20 batów? Tu jest wejście na bazar. Kiedyś nim szliśmy. Już nie pamiętam, czy mam nagrania stamtąd.
Chyba nie, możliwe, że nie.
Jesteśmy teraz na ulicy Sathorn. Tutaj jest taka ulica właśnie jest tutaj dużo ambasad, urzędów. Znaczy no może nie dużo, ale jest kilka, no po prostu są tutaj. Mhm. Zamówiliśmy sobie przed chwilą tajską herbatę. To jest jeden z naszych ulubionych napojów, czyli taka specyficzna bardzo tajska herbata. Ma taki śmieszny czerwony odcień. Jest właściwie czerwona. Prawie jak... No nie wiem, do czego to porównać. No jest po prostu taka dosyć czerwona. I wlewają to do kubka z lodem, z pokruszonym lodem. Jeszcze jest to zmieszane z mleczkiem skondensowanym i oczywiście ogromną ilością cukru.
Jakby mleczko nie było słodkie.
O, to jest właśnie ta herbata.
Nie, mamy taką herbatę.
Ona ma właśnie taki czerwony odcień. Jest bardzo mocna.
Ona ma specyficzny też smak.
Ma tak rzeczywiście bardzo specyficzny smak. Teraz pani dodaje mleczko skondensowane. O, teraz widać, jaki ona ma kolor, taki czerwonawy. Wcześniej było mleczko skondensowane, a teraz jest zagęszczone.
Jeszcze można wziąć wersję bez mleczka, to jest dobre. Z cytrynką chyba.
Teraz pani nabiera lód do kubków. Pełen kubek lodu. No tej herbatki jest niestety niedużo. Teraz do tego kubka z lodem pani przelewa herbatę.
I jeszcze mleczko.
I jeszcze zagęszczone mleczko. Bo jest mleczko skondensowane i zagęszczone, to dwa różne mleczka. I mamy już nasze picia, mamy identyczne. Ma taki właśnie pomarańczowy odcień. To czerwony zmieszany z białym daje taki pomarańczowy. O, i teraz nie wiem, jak się napić. O, jest. To jest jedna z lepszych herbat, jaką piliśmy. Jest bardzo intensywna w smaku. Ta herbata jest mocno odczuwalna.
Jakieś siuśki.
No a tobie jak smakuje?
Rewelacja.
No to i kosztowała ile? 20 batów, czyli 2 złote taka wielka herbata. Dla zainteresowanych nagrywam ceny benzyny. Tutaj mamy najbardziej popularną 95 za no prawie 32 baty, czyli około 3,20 zł. Inne benzyny nie wiem do końca. No to jeszcze jest 91, jakaś E20, ale to już nie wiem, co to są za benzyny. Nie wiem, która to jest ropa. To prawdopodobnie... Nie wiem, która to jest ropa. Która jest z tych dwóch. Więc no 95 tutaj w Tajlandii kosztuje 3,20 na złotówki. I z tego co wiem, to ceny są na wszystkich stacjach identyczne. Są rządowo uregulowane. Czy to Shell, czy jakaś inna stacja, wszędzie są po 32 baty. Idziemy teraz tutaj po jednej z głównych ulic. Tutaj jest fajny wieżowiec, który mieni się w słońcu, jest jak lustro. Idziemy teraz prawdopodobnie do parku Lumpini, nie, nie do parku Lumpini, do centrum handlowego, ponieważ jest gorąco.
Mieliśmy iść do parku Lumpini, ale jest za gorąco, więc idziemy do centrum handlowego, do Silom Complex. A mamy z pół kilometra, chyba mi się wydaje, nie więcej. Bangkok jest dużo bardziej rozwiniętym miastem w porównaniu do Warszawy. Jeżeli brać pod uwagę liczbę wieżowców, sieć rozwinięcia transportu publicznego, no to Bangkok jest lata świetlne przed Warszawą. Dużo więcej tu jest jakichś firm zagranicznych, marek w centrach handlowych, no takich nie ma w Warszawie. Tylko jak inne na przykład miasta typu Singapur czy Kuala Lumpur, które mają taką dzielnicę, taki downtown scentralizowany, w którym jest taki po prostu no, jedna dzielnica, gdzie są wieżowce. Bangkok nie jest taki. Bangkok jest bardzo zdecentralizowany, nie ma jakiegoś takiego ścisłego centrum. Wieżowce są rozsiane po całym mieście, więc nie robią takiego wrażenia jak właśnie w Singapurze na przykład, gdzie naprawdę robiło to ogromne wrażenie. Tutaj wieżowce są rozsiane i no, po całym mieście i w każdym miejscu, w każdej dzielnicy jest co najmniej jakiś jeden wieżowiec. Bardzo dużo jest takich mieszkalnych kondominiów, bardzo wysokich, po na przykład 40 pięter. A tutaj idziemy na ulicą i mamy szewca ulicznego. Pan naprawia buty. Szukamy czegoś do jedzenia, żeby coś zjeść, bo jesteśmy powoli głodni. Może coś się uda tutaj ciekawego znaleźć. O, zobacz, tu są jakieś fajne. Tutaj mamy jedno z ciekawych skrzyżowań, ponieważ pod nami jedzie metro. Nad metrem mamy normalną ulicę. Potem, tak jak tutaj widać, trzeci poziom to są chodniki nad ulicą. Potem mamy wiadukt albo autostradę. I jeszcze na górze mamy kolejny poziom, to już jest raz, dwa, trzy, cztery, piąty poziom. To jest Skytrain. Jeszcze w niektórych miejscach jest jeszcze wyżej. Duża autostrada przez miasto, przez środek miasta, więc no, Bangkok jest po prostu niesamowicie rozwinięty pod względem komunikacyjnym. Teraz weszliśmy i idziemy już ulicą Silom, jedno też z takich główniejszych ulic tutaj w Bangkoku. Dosyć jest taka zamieszkana przez dużą ilość białych.
Kasia przed chwilą kupiła sobie sukienkę. No nie, za 10 zł, ale akurat nie nagrywałem.
Pokażę wam później.
Później pokażemy. Idziemy cały czas Silom i już prawie dochodzimy do Silom Complex. A teraz tutaj nad nami po prawej stronie jest stacja BTS, czyli tego metra naziemnego. Na mnie to zawsze robi wrażenie, no bo czegoś takiego po prostu w Warszawie nie ma.
I nie będzie.
To jest monumentalne, ogromne one są te stacje.
Myślę, że też nie będzie.
W Polsce zamiast budować metro, powinni wybudować właśnie taką kolej naziemną w ten sposób. W Bangkoku za 10 lat cały Bangkok będzie opleciony po prostu liniami metra i kolejki naziemnej. Jest niesamowity. I oczywiście jesteśmy już w centrum handlowym, nie brakuje oczywiście Starbucks. Poszliśmy, znaczy Kasia nie była głodna, ale ja poszedłem na wersję budżetową, kupiłem sobie w Tops Markecie pizzę. Moją ulubioną hawajską, ona jest po prostu przepyszna. Więc za 3,50 będę miał obiad, a później może jeszcze coś zjemy na mieście. O, ta pizza jest po prostu... Wow. Ciężko ją wyjąć.
Siedzimy jak bezdomni pod centrum handlowym.
Chociaż tam koło nas tamta jest lepsza.
No bo kto inny robi. Niby to samo, ale zawsze inna ręka, no nie? Nom, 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 nom.
Patrzymy właśnie na nowoczesność, super nowoczesność i odrobina tradycji, taki kontrast. Właśnie to lubię w Bangkoku, że jest w jednym miejscu kontrast.